Musieliśmy w krótkim czasie zapewnić pracownikom, którzy dojeżdżają do miejsc pracy, sprawny dojazd. Było to dla nas bardzo duże wyzwanie, ponieważ mamy pewne ograniczenia związane z taborem, jak i z pracownikami PKM-ów, z kierowcami, którzy też korzystają z uprawnień i są na zwolnieniach lekarskich lub na opiece ze względu na dzieci, którymi muszą się opiekować. Więc mamy zderzenie kilku bardzo niesprzyjających okoliczności. Z jednej strony ograniczona liczba pracowników w PKM-ach i innych przewoźników, a z drugiej strony oczekiwania mieszkańców, aby sprawnie mogli dojechać do pracy i jeszcze musimy zachować wymogi sanitarne związane ze zmniejszeniem pojemności w taborach. Dlatego też od samego początku, po wprowadzeniu stanu zagrożenia epidemicznego i wprowadzeniu obecnie stanu epidemii, pracownicy ZTM bardzo intensywnie pracują nad zmianami w rozkładach, współpracują tutaj z PKM-ami, z dyspozytorami, z planistami. Jest to bardzo ciężki czas dla tych wszystkich pracowników, którzy od samego rana do wieczora są na wysokich obrotach, przy również zmniejszonej obsadzie. Główne nasze działania związane z rozkładami jazdy i z tymi zmianami, które są skierowane na wzmocnienie kursów porannych i popołudniowego szczytu. Więc tam staramy się w miarę możliwości dokładać dodatkowe kursy, zwiększać tabor i tak się zadziało, czy to na liniach tramwajowych, czy w PKM-ach. Mamy informacje na bieżąco przekazywane przez przewoźników.
W obliczu obecnej sytuacji ZTM podejmuje działania opierające się na badaniu napełnień prowadzonych bieżąco zarówno w punktach pomiarowych, jak i bezpośrednio na liniach autobusowych. Na podstawie tych badań napełnień oraz wniosków, które spływają do naszej organizacji, wysyłanych głównie przez pasażerów za pomocą różnych środków wyrazów, takich jak Facebook, jak mail, ZTM wprowadza dynamiczne zmiany na liniach autobusowych polegających na wzmocnieniu najbardziej potrzebnych kursów oraz ograniczeniu komunikacji tam, gdzie nie jest to tak wymagane.
ZTM przekazał zalecenia operatorom. Zalecenia obejmowały następujące czynności. Zatrzymywanie się na wszystkich przystankach, w tym na przystankach na żądanie, otwieranie wszystkich drzwi w autobusie bez użycia tak zwanego guzika służącego do otwierania, dodatkowa dezynfekcja i czyszczenie autobusów oraz zawieszono sprzedaż biletów w autobusach. Także kierowcy nie muszą już tych czynności wykonywać. Z naszej strony przeprowadzamy dodatkowe kontrole czystości w terenie.
Ludzie, pracownicy pracujący w terenie zostali do tych czynności oddelegowani. Dodatkowo robimy pomiary napełnień na węzłowych przystankach w naszej sieci komunikacyjnej, tak żeby wiedzieć, czy nie ma jakichkolwiek przekroczeń związanych z zaleceniami ministerstwa związanymi z ograniczoną ilością pasażerów. Myjemy dodatkowo automaty biletowe, które są rozmieszczone w naszej sieci.
W ostatnich tygodniach podejmujemy się wielu zadań i to zadań z różnych obszarów. Staramy się informować o tych zmianach w rozkładach jazdy. Wykorzystujemy w tym celu m.in. tablice SDIP, które są zlokalizowane w pobliżu przystanków, a także informacja o zmianach wyświetla się również na urządzeniach, czyli tutaj mam na myśli automaty biletowe. Szczegółowe informacje można z kolei znaleźć na naszej stronie internetowej, w mediach społecznościowych. Można również zadzwonić na naszą bezpłatną i czynną całą dobę infolinię. Dołączyliśmy również do akcji informacyjnej, m.in. Narodowego Funduszu Zdrowia Oddziału Śląskiego. Dzięki tej współpracy w naszych pojazdach zawisły plakaty informujące o tym, jak zapobiegać rozprzestrzenianiu się wirusów. Ponadto dla naszych operatorów przygotowaliśmy po pierwsze nalepki dotyczące ograniczonej liczby miejsc. Dzięki temu pasażerowie wiedzą, ile może być w pojeździe danym osób. I przygotowaliśmy również wywieszki na siedzenia, które mówią o tym, które miejsca można zajmować, a które nie.